Uwaga! Mikołaj podpowiada. Szukasz idealnego prezentu na święta? Sprawdź smartwatch Garett dla dzieci i dorosłych w super cenie w Media Expert. Dobra, mamy to, bo dzieci na prezenty czekają, a ja już jestem spóźniony. A wiem to, bo mam smartwatcha Garett GRC Activity 2 z funkcją Always on Display, więc zawsze widzę godzinę i datę. Do tego mierzy mi saturację, tętno i ciśnienie, czyli w święta pojawi się powiadomienie. Ho, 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 ho. Na jednym ładowaniu wytrzyma 7 dni i przychodzą na niego wszystkie powiadomienia. A jak w trasie dzwoni pani Mikołajowa, to mogę odebrać. No i ma też funkcje sportowe, idealne dla aktywnych fizycznie. Może wchodzę przez kominek, ale pod płaszczem mam boiler, znaczy kaloryfer. A co teraz pakuję? Wyjątkowy prezent dla wyjątkowego dziecka. Smartwatch Garett Kids ESSA 4G. Modny design i duży wyświetlacz HD, czytelny nawet w pełnym słońcu. Do tego bezpieczne funkcje odblokowania ekranu twarzą oraz geolokalizacji. A najważniejsze, że zegarek ten umożliwia rozmowy głosowe i wideo, dzięki czemu z łatwością połączysz się ze swoją pociechą w dowolnym momencie. Nie czekaj do ostatniej chwili, kup smartwatch Garett w prezencie świątecznym już teraz i spełniaj marzenia. Sprawdź superceny w Media Expert i na mediaexpert.pl.